Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dzień dobry Państwu, przedstawiam Renault Astra, AUSTRAL z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Odpalam silnik. Silnik odpala. Po chwili zacznie wyć syrenka. Próbuję zmienić bieg. Przy próbie zmiany biegu silnik gaśnie. Przy próbie ponownego uruchomienia silnika silnik zapala i gaśnie. Wprowadzam tajny kod. W tym celu włączam zapłon do kontrolek. Błyska kontrolka od świateł długich i biegi od tej pory można już zmieniać. Po skończonej jeździe gaszę silnik przyciskiem start-stop i w momencie, kiedy uchylam drzwi kierowcy, kontrolka od świateł długich mruga dwukrotnie, informując nas o uzbrojeniu się immobilizera CanLock. Dziękuję.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.